Paweł Chowaniec, dobry wieczór, witam Państwa i zapraszam na kronikę. Milion dwieście czterdzieści tysięcy franków, czyli ponad cztery miliony złotych, przekaże specjalny fundusz szwajcarski na rewitalizację Górnej Raby w okolicach Pcimia. Dziś podpisano stosowną umowę. Szwajcarzy zapłacą za to, że pozarządowa organizacja ab-ovo wspólnie z Regionalnym Zarządem Gospodarki Wodnej w Krakowie przywrócą Rabie dziki wygląd. Konieczne będzie obniżenie progów wodnych na rzece i jej dopływach, między innymi w gminach Tokarnia, Pcim i Lubień. Prace ekologów mają doprowadzić do tego, żeby w ciągu kilku najbliższych lat pstrągi potokowe znowu zaczęły się tam rozmnażać. W ramach projektu mają być także naprawione drogi, które zniszczyła ostatnia powódź. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.